Święto Ognia i Kinga Dębska. Ponownie w strefie zwierciadła się spotykamy. Bardzo się cieszę. I powiedz ten film, w którym znowu wplątujesz nas w historię rodziny, tym razem bardzo szczególnej, o czym za chwilę opowiemy. Ale co jest takiego w tobie, że ty tym relacjom rodzinnym, ojciec, małżeństwo, córka, syn, siostry, córki, stale, stale to penetrujesz?
No tutaj to była troszkę inna sytuacja, bo to nie jest film, który napisałam z siebie, <laughs> czyli z niczego, tylko to jest adaptacja książki Jakuba Małeckiego, która trafiła, która trafiła do mnie przez producenta Piotra Dzięcioła, który mi ją zaproponował.
Tak, książki. Ale cię zainteresowała i wzięłaś.
Ale na scenariusz napisałam sama, ale też się nad tym zastanawiam, Grażyno. Tak jak ty <laughs> zadajesz mi to pytanie, to ja też je sobie zadaję. Dlaczego mnie tak to interesuje i, i to ciekawi, dlaczego to, to bycie, nie wiem, siostrą, matką, te relacje, z różnych stron je obserwuję w różnych filmach, ale też ten film, znaczy ja myślę, że on jest inny troszeczkę od moich po- pozostałych filmów, bo on opowiada o rodzinie szczególnej.
No właśnie. Tak, bo tu mamy relację, tu mamy opowieść o rodzinie, w której ojciec samotnie wychowuje dwie córki, z których jedna jest z niepełnosprawnościami. I otwarcie tego filmu, to mogę powiedzieć, bo zawsze te pierwsze pięć minut to nie jest spoilerowanie, bo potem już nie będziemy oczywiście wnikać w szczegóły, ale to otwarcie, muszę ci powiedzieć, że bardzo mnie zaintrygowało. I ta opowieść z offu, gdzie właśnie bohaterka na wózku inwalidzkim opowiada mi o świecie, który ona obserwuje. Bardzo to było dla mnie takie zatrzymujące przy ekranie, że byłam niezwykle ciekawa właśnie, jak taka postać, jak taka osoba ograniczona w swoich możliwościach ruchowych obserwuje ten świat i obserwuje ludzi. Czy dla ciebie też to miało jakieś znaczenie, że właśnie też taką sceną otwierasz film?
To jest e, najciekawsze w tym projekcie, żeby w ogóle w kinie to jest ciekawe, żeby spojrzeć na świat czyimiś oczami, zobaczyć go z innej perspektywy, bo jak jesteśmy tylko w sobie i tylko, no po to czytamy, po to jest literatura, po to jest kino, żeby, żeby gdzieś się przejrzeć w czyichś oczach, a przejrzeć się w oczach tak szczególnej dziewczyny, która nie może się poruszyć, nie może nic powiedzieć, porozumiewa się tylko przy pomocy oczu i tam może przycisnąć myszką, jak, jakby ma komunikator specjalny, a która w środku jest szczęśliwa i niezwykle mądra, jest absolutnie szczególne.
Tak. Właśnie, tak, drobiazgi. I ciekawa świata, prawda?
Tak, tak.
Bo ona jest ciekawa świata.
Ona jest ciekawa świata, ona jest piękna i co jest niesamowite, to myśmy spotykali takie osoby, kobiety, mężczyzn, młode osoby Właśnie z porażeniem, ale niezwykle szczęśliwe. W ogóle jakby to przygotowanie do filmu, czyli spotykanie się z różnymi ludźmi z porażeniami albo ich terapeutami, masażystami i tak dalej, pokazało nam, jaki to jest ogromny świat wspaniałych ludzi, wcale nie smutnych. Bynajmniej nie smutnych. Oczywiście brakuje pieniędzy. Oczywiście ludzie jakby niepełnosprawni są tragicznie traktowani przez państwo polskie dzisiaj, ale trochę nie o tym był ten film, bo ten ojciec jednak, bo ja nie lubię narzekać, nie lubię tego takiego tonu społecznego. On sobie jakoś tam daje radę. Oczywiście musiał, musiał się nauczyć rehabilitacji, bo nie stać go było na, na rehabilitację za, za sto pięćdziesiąt złotych za godzinę.
Tak, tak, tak. Co też pokazuje historia filmowa.
I to danie głosu takim ludziom, znaczy jest coś cudownego w tym pomyśle.
Tak.
On był już w książce.
Ale wiesz, to, to jest też ważne. Ty mówisz, że to nie chodzi o narzekanie i pokazywanie, bo sytuacja tych osób z niepełnosprawnościami w Polsce jest bardzo trudna. Ale jeżeli ją pokazujesz właśnie w taki sposób, jak to robisz w filmie, to ci, którzy powinni zdecydować o skali tej pomocy i stopniu tej pomocy, mogą zobaczyć, że właśnie to są ludzie tacy jak my. W ich emocjach, w ich odczuciach, w ich potrzebach, bez epatowania właśnie tą niepełnosprawnością. I to może dać do myślenia, więc on ma, ma znaczenie, ma rolę i funkcję społeczną. To ma, daje do znaczenia.
No tak, tak, ale nie, nie w sposób smutny, że tak powiem.
Nie i bezpośrednie, oczywiście.
Tak, a jest taka scena w filmie, jest taka scena w filmie, gdzie urodziny Nastki, która była jakimś, ona miała być w środku filmu, z Jarkiem Kamińskim, montażystą, żeśmy ją potem umieścili w finale, że no Kinga Preis, Tomasz Sapryk tańczą i tak dalej.
Ale tu jest... Mhm.
I to są, były urodziny właśnie Nastki. Terapeutki powiedziały nam, że on, często ci ludzie przyjaźnią się ze swoimi kolegami, również niepełnosprawnymi z klasy. I była taka Zuzia i Michał, również na wózkach. I, i to oni są w tej scenie, i to oni są w tej scenie i wyobraź sobie, że puściliśmy muzykę, zaczęli tańczyć dorośli i jeden chłopiec, on miał troszkę rękę sprawną, więc sobie tak, i on zaczął na tym wózku też tam do tego, do, na parkiet wysuwać, więc te terapeutki, to i, i zrobił się taki, taki kontredans, taki, taki taniec z ludzi na nogach i ludzi na wózkach.
I to oni są w tej scenie urodzin?
I to była taka piękna metafora tego po prostu życia, że my mamy, my wszyscy to zobaczyliśmy, się bardzo wzruszyliśmy tam na tym planie, że my po prostu mamy być razem. Mamy razem po prostu żyć w tym świecie i to sobie nawzajem bardzo dużo dajemy.
Czy prace były w teatrze? To było dla ciebie wyzwanie?
Tak, tak.
To było trudne?
Oj, to było...
Zmierzyć się z takim spektaklem baletowym, żeby go przenieść na ekran?
To wiesz, to przede wszystkim musieliśmy zrobić ten spektakl. To wszystko było to Święto Ognia.
To Święto Ognia, bo Święto Ognia tytułowe to jest tytuł spektaklu baletowego.
Tytuł baletu, tak. Więc każdy pion oddzielnie przygotowywał, scenografia scenogra- przygotowywała tam pomysł, kostiumy, charakteryzacja. Jacek wymyślał choreografię razem z właśnie zespołem z Bydgoszczy, z Opera Nowa. I jak po prostu baliśmy się, A dopiero potem na samym końcu Bartosz Chajewski napisał muzykę, bo to, co było dla mnie dosyć dużym zaskoczeniem, że właśnie tancerze nie potrzebują muzyki do tańca.
To ciekawe, że to na końcu. Tylko co?
<laughs> Im wystarczy raz, dwa, trzy, cztery i tyle.
Musi być właśnie.
Ktoś im może pstrykać i im to starczy. No to była, było ogromne wyzwanie. Mieliśmy partnera Teatr Wielki i, i tam kręciliśmy. I także najpierw mogliśmy tam sobie pochodzić w, w kulisy tych spektakli, zobaczyć, jak to naprawdę wygląda. I żeby ta kamera mogła z tą bohaterką wejść za kulisę. No to było, to było dosyć skomplikowane, bo tam też była multiplikacja widowni, dużo komputera tam było. Także jeżeli chodzi o poziom trudności realizacji, to ten film był najtrudniejszym moim filmem.
Tak. Coś podobnego. Mhm.
Sale baletowe, gdzie mamy naokoło lustra, wiesz, jak to nakręcić, kiedy kamera jednak jest.
Tak. No tak, musi być schowana, musi być schowana.
<laughs>
No ale to też wyzwanie, to też jest coś, co dawało ci właśnie.
Tak, to wspaniałe.
No i to wszystko, co opowiadasz, pokazuje, że właśnie mamy tutaj rodzinę, ale opowieść z zupełnie innych punktów widzenia, różnych punktów widzenia od tego, co do tej pory. Bo to też jest taka bardzo współczesna historia, również z racji tego, że ojciec samotnie wychowujący dwie córki, prawda? I no właśnie.
A propos tych właśnie relacji, to przypomniałam sobie kiedyś, jakiś dziennikarz mi zarzucił, że ja pokazuję tak pięknie portrety kobiet, a mężczyzn nie pokazuję.
Aha.
Mówię, no to zobaczcie Święto Ognia.
<laughs>
<laughs> To ten facet jest niezwykły.
Tak, tak. Tomasz Sapryk jakoś pięknie też wpisał się w tę rolę. Choć przyznam ci szczerze, wolałabym go bez peruki. Jest, tam jest...
No wiesz, no musieliśmy jakoś zaznaczyć upływ czasu.
Tak.
No jak zaznaczysz upływ czasu? No, musisz jakoś... Film jest jednak pewnym znakiem, no my jednak nie...
No tak, no tak, no tak.
Ja wiem, ja też mam tak jak ty, ale Tomek, Tomek Sapryk jest tak, Tomek Sapryk jest absolutnie wspaniały i ma taką jasną duszę i to, przy, to przekazał, bardzo dużo pracował, przygotowywał się do tego.
<laughs> Tak, okej. Czyli się zgadzamy w każdym razie. Tak, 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 jest bardzo. Wiesz, bardzo naturalnie, bardzo wierzymy w to, że on tak sobie daje radę, chociaż nie ma podstaw do tego, żeby sobie dawał radę, bo z takimi dwiema dziewczynami, no to przecież bardzo trudno.
Tak.
Mm, no. Masz też takie grono aktorów, no bo pojawia się Kinga Preis jako sąsiadka z balkonu najpierw, a potem bardzo, bardzo ważna przyjaciółka tej, tego domu, te, te, tej rodziny. Zmierzam do tego, że masz też aktorów, do których lubisz wracać, z którymi lubisz pracować.
Tak. Tak, tak. No z pewnością Kinga Preis jest taką aktorką, do której lubię wracać. Ja myślę, że to jest taki trochę nasz skarb narodowy, niewystarczająco wykorzystywany przez kino. A ja właśnie tych doj- te dojrzałe kobiety kocham w kinie pokazywać. Tu jest przecież tam jakby no, wątek również miłości ludzi w dojrzałym wieku. I to tak pięknie oni zagrali. No Kinga jest wyjątkowa, jest wspaniała, my się, my się, bo to nie jest tak, że ja się przyjaźnię z tymi aktorami.
Jasne.
Ja nie uważam, że to jest dobry pomysł, żeby reżyser się przyjaźnił z aktorami, bo ja im proponuję pracę w pewnym momencie.
Ale się szanujemy, lubimy, czasami do siebie dzwonimy. Czy to Kinga, czy Agata Kulesza, czy Marcin Dorociński, Adaś Woronowicz, Ewa Wiśniewska. Takie grono moich ukochanych aktorów jest coraz większe.
Mhm. Tu, jeśli pozwolisz, chciałabym z-, porozmawiać jeszcze o momencie, w którym spotykamy się na festiwalu w Gdyni, bo spotykamy się, kiedy też rozmawiamy jednocześnie tu o filmach pokazywanych, ale jednocześnie też o filmie Zielona Granica Agnieszki Holland, którego nam tutaj brakuje. Tak? No, on nie był zgłoszony oczywiście do konkursu, ale mógł być pokazany również dlatego, że o nim w tej chwili tu wszyscy rozmawiamy. Co ty sądzisz o tym? Czy uważasz, że pokaz specjalny Zielonej Granicy na festiwalu byłby uzasadniony, byłby potrzebny?
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. To jest taki wielki nieobecny, tak jakby był w pokoju słoń i wszyscy jakby udawali, że tego słonia nie ma. To tak trochę mniej więcej się czuję na tym festiwalu.
Mhm. No właśnie, no właśnie.
Jestem przerażona tym, co się dzieje wokół tego filmu. Tą skalą hejtu. Moja córka mi dzisiaj powiedziała, że pod kinoteką w Warszawie narodowcy wykrzykują tylko świnie siedzą w kinie. No kiedy coś takiego słyszę, się zastanawiam, gdzie ja jestem. Ja tu oczywiście przyjechałam ze swoim filmem, który chcę Państwu, że tak powiem, zaprezentować, nisko się pokłonić i oddać widzom, ale jestem częścią tego środowiska i solidaryzuję się z Agnieszką Holland. Odczuwam wielki ból, że tak nas podzielono.
Mhm. Tak, bo to właśnie był film, też mam takie poczucie, że to jest film, który powinien otwierać rozmowę, powinien otwierać dyskusję, próbę znalezienia jakiegokolwiek wspólnego wyjścia z tej sytuacji bardzo trudnej, którą sama Agnieszka Holland też nazwała właściwie sytuacją nierozwiązywalną, bo to nie jest tylko sytuacja Polski. Kryzys uchodźczy, kryzys humanitarny to jest dzisiaj problem całej Europy.
Tak.
I my musimy wspólnie o tym rozmawiać i zastanawiać się, a kino ma tę moc właśnie, żeby uruchamiać między nami te rozmowy.
Ależ oczywiście, ale poza tym możemy też... Tak, przecież to, to chodzi o to, że my możemy się pięknie różnić, możemy robić różne filmy. Tak jak ja to lubię porównywać do księgozbioru. No mamy mnóstwo książek, każda jest jakby jakimś innym punktem widzenia, po to jest to kino.
Tak.
Dlaczego mamy zawężać swój punkt widzenia tylko do punktu widzenia sprzyjającego władzy? Przecież to jest złe dla tej władzy też.
Też, otóż to.
No, po, no już, już nie mówię o tym, że jakby to jest specjalność nasza narodowa, ocenianie bez zobaczenia.
No tak, to, to, to już w ogóle zostawmy, to, to jest coś, co zdarza się nie po raz pierwszy, dotyczy i teatru, i spektakli teatralnych, tych, które są kontrowersyjne, które właśnie poruszają trudne tematy.
<laughs> Tak. Ja bym jeszcze jedną chciała rzecz poruszyć u Ciebie, jeśli pozwolisz. To jest brak tantiem z internetu, które my bardzo jako środowisko y, jesteśmy skrzywdzeni tym, że na przykład moja Zupa Nic jest hitem internetu, ludzie wracają do niej, oglądają na Amazonie, a my z tego nie mamy ani grosza, bo po prostu Amazon nie płaci tantiem artystom.
Tak. Mhm.
Ani Amazon, ani Google, ani Netflix, ani H B O, żadne wielkie platformy, bo Polska nie przyjęła dyrektywy unijnej nakazującej po prostu opodatkowanie tych platform, więc Doszło do takiej paranoi, że telewizje, kina płacą tantiemy, a wielkie, bogate amerykańskie korporacje nie.
Tak. Tak. Nie płacą, ale nie płacą w Polsce, bo w, i, oczywiście właśnie i w Europie, w innych krajach europejskich płacą.
W Polsce, bo na świecie oczywiście płacą. Tak.
Tak, to, to są właśnie problemy, ale to są też tematy, które poruszamy tu na festiwalu.
Tak.
Też y, są przestrzenie i miejsca, gdzie, gdzie się to manifestuje. A zmienia się rzeczywistość y, cała medialna i my też musimy za nią podążać.
No oczywiście, no kiedy kino w jakiś sposób no troszkę przeszło do tego internetu, a internet w żaden sposób nie jest dla nas korzystny, no to to jest sytuacja, co dalej z nami będzie.
Tak, tak. Jesteś też wiceprezeską Stowarzyszenia Filmowców Polskich, więc to jest ważne, ważna, ważne zadanie, dokładnie.
Tak, tak, więc ja dlatego o tym mówię, bo to jest bardzo ważne dla nas zadanie, dla całego środowiska, żeby odzyskać internet.
Dziękuję Ci bardzo.
<laughs> Dziękuję.
Święto Ognia. Co więcej, chcę powiedzieć, że Kingę Dębską, reżyserkę, którą publiczność kocha i kocha jej bohaterki, można zobaczyć także w filmie Święto Ognia w epizodycznej, co prawda, acz znaczącej roli.
Tak jest.
Obsadziłaś się sama.
No tak, tak, bo <laughs> doszliśmy w pewnym momencie do wniosku z kolegami, ze scenografem Wojtkiem Żogałą i operatorem Witkiem Płóciennikiem, kiedy już przygotowywaliśmy się do filmu, robiliśmy scenopisy i storyboardy i chłopaki mi mówią, wiecie co, no wiesz co, on tak piętnaście lat bez żadnej kobiety.
No, ja też się nad tym zastanawiałam.
Mówi, dziwne.
Powiem Ci tuż przed sceną, kiedy właśnie bohaterka grana przez Ciebie się pojawia.
I, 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 no i tak to wymyśliliśmy i po prostu w związku z tym, że obsada była już zamknięta, więc weszłam w tą rolę.
No i dobrze, żebyś tylko tantiemy dostała teraz z tego.
<laughs> No właśnie.
<laughs> Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję.